Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. W tym odcinku szpon Ryjaka jest do, do zdobycia, ale znaczy nie tyle do zdobycia, co na początku trzeba porozmawiać z Silarem. No i teraz e, trzeba się do niej dostać, a żeby się do niej dostać, będziemy musieli wykorzystać tą nową technikę, która e, dzięki temu, że pokonaliśmy Amiren, mamy ją dostępną. Nie jest ona taka prosta i oczywista, znaczy prosta może jest, po prostu trzeba wycelować włócznią w ten posąg z czerwonym kamieniem. Um, jedyna jakby, jakby, jeden z mankamentów jest taki, że tych włóczni masz określoną ilość, więc najlepiej jest e, zakupić w sklepie sporą ilość tych włóczni, bo,
In honor of their sacrifice, they glow with the mark of dedication. The mark is key. Throw a spear to pierce a monk's glowing heart, and it will draw you into the shadows.
bo trochę celowania będzie. Odblokowano dzieci Sisiny, to jest też odblokowanie w tym momencie takiego trybu gry, gdzie na początku jak się uruchamia grę, możemy wybrać ten tryb, gdzie tam są mocniejsi przeciwnicy, my mamy mniej zdrowia i w ogóle jest trudniej. No ale teraz tu mam dwadzieścia trzy włócznie i to się wydaje, że sporo, tylko że to celowanie nie zawsze jest takie oczywiste, no i trzeba mieć po prostu też włócznie w ręce, a nie broń, jakiś tam topór. Właśnie, niby celujesz, no i tutaj w sumie fajnie wszystko przeszedłem, nie? Nie ma problemu. Tylko że tam dalej już na tamte słupy, no to już nie jest takie proste. Potrzeba takie celowanie, to jest, trzeba jakby, to jest złe. Trzeba mm, zachować tutaj ten tor lotu, wyobrazić to sobie, że ta włócznia jednak będzie opadać. E, to jest prawa fizyki zapewne, ja fizykę miałem dawno temu i nie będę tutaj się jakby mądrzył, jakie to jest prawo fizyki. Czy to jest po prostu grawitacja, że ciało spada. W każdym bądź razie trzeba celować trochę wyżej, żeby to tam doleciało. No i już mam siedemnaście, więc to o tym mówię, że tu e, no, niby wycelowałem super idealnie i dalej nie. I już mam szesnaście. I może się pojawić pewna irytacja, że kurczę, no nie będę celował. Mam nadzieję, że nie pojawi się boss albo miejsce, gdzie będzie trzeba to robić szybko, bo to celowanie gałką też nie jest jakieś e, super proste. Trzeba trochę tej wprawy, ale w którymś momencie wpadasz na to, że po prostu skoro to właśnie, to trzeba wyżej. O, skoro to uderza pod spodem w ten kamień, to trzeba po prostu wyżej celować i wtedy trafiasz.
No i e, my teraz mamy odnaleźć narzędzia tego Flokira, bo z tą naszą dziewczyną już porozmawialiśmy. I te narzędzia są tutaj. Tutaj gdzieś niedaleko, tam na dole już widać kraba, czy też kroba. I teraz trzeba znaleźć tylko narzędzia. Tylko albo aż, bo no, tam jak spadniesz na dół, to też trzeba mieć to na uwadze, że potem możesz wyjść tylko dzięki tym włóczniom. W sytuacji, gdybym spadł na dół i nie miał włóczni, albo wszystkie wystrzelał, no to teoretycznie można użyć e, tego tchórza. Zapomniałem, jaki był pierwszy człon nazwy. E, o, a tu mam już narzędzia, więc w sumie spoko, tylko że dwa kraby po bokach. Można użyć tchórza, przenieść się do spoczynku tułacza. No tutaj niestety będzie trzeba pokonać tych dwóch krabów. Te dwa kraby, które zadają, jak widać, no pokaźne obrażenia. Prawie połowę zdrowia dostałem. Więc yy, nie w kij dmuchał. Znaczy oczywiście mogłem, mógłbym tutaj walczyć z użyciem tarczy, ale jakoś przyzwyczaiłem się do tego naszego młota, topora. Tym bardziej, że jest rozbudowany. No i w miarę spoko, w miarę prosto. Tu mamy jeszcze kuty Roma, Romolir, Romolir, Ramolir i narzędzia, pakiet narzędzi Flokira i myślący mech. Tego myślącego mchu będzie pod dostatkiem, naprawdę. W tym momencie nie można tu nic robić. Mógłbym strzelać teoretycznie w te mm, pomniki, a być może tam gdzieś po skałach można by wejść, ale szczątki, szczątki tchórza. E, szybkie użycie szczątków. Myślę, że te szczątki też warto mieć jakieś w zapasie na wszelki wypadek, w razie czego, żeby się szybko przenieść. Szczątki tchórza i lądujemy u nas w spoczynku tułacza. Teraz trzeba oddać tylko narzędzia Flokira.
My tools! Oh, Daddy sure has missed you, my little darlings. I'm in your debt, and I pride myself on being a man who... Seems you find yourself in some pretty dark places, so I think a new lantern is in order. I've written up a...
Maksymalne zdrowie plus piętnaście, latarenka nowa. On nas tutaj teraz zaprosi do swojego warsztatu. Tu zapewne z czasem będzie całkiem inaczej to wyglądało. Znowu myślący mech i ta jego tutaj pracownia. Latarenka słuchających siedem i pół tysiąca kosztuje. Stopień bladości. Także no, jest to jakaś ulepszona wersja tej naszej latarni, a latarnia się często przydaje, więc myślę, że warto ją kupić i można ją jeszcze rozbudować. Chyba że jak ją stracimy, to można ją kupić, no nie wiem. Pomów z Flokirem.
Since you did such a bang-up job on recovering my kit, she's with the canyon folk, huddling in the dark, worshipping the light. She'd be here right now if it wasn't for that shadow-loving chief of theirs.
Flokir daje nam nowe zadanie, uratuj Lirę. Także tych zadań pobocznych trochę już mam. Fajne jest też to w tej wiosce, że te osoby, które siedziały w danym miejscu, patrzcie, ile tej broni jest, te osoby, które siedziały w danym miejscu, one dalej są w tym miejscu, tyle że w budynku jakimś. Więc jak mniej więcej pamiętasz, o, że ta dziewczyna tu siedziała, że obok niej był stół, to ten stół dalej tam jest. Tyle, że zabudowany po prostu budynkiem. O, tak samo tutaj. No to już się chyba raczej bardziej nie rozbuduje, bo to, to, to miejsce jak było, tak jest. Tu bardziej jeszcze u Flokira, o, tam jeszcze troszeczkę widzę jakieś rusztowania stoją. No i teraz jakie mamy zadania? To jest dość daleko, trzeba znaleźć to najbliżej. Tu mamy blisko, ale tu mamy bliżej, Silar. No i jeszcze tu. Amar. Zadanie Amary do wykonania. Tam niektóre questy jeszcze są na niewidocznej mapie. mapie. Odnajdź, odnajdź tabliczkę z zapisami. Więc do boju. Światełko w mroku, tytuł naszego questa i znowu trzeba będzie trochę postrzelać, porzucać właściwie tymi włóczniami w te posągi, żeby się teleportować, poprzenosić.
Teraz to rzucanie już wychodzi trochę łatwiej, ale trzeba też odpowiednio teraz się poprzenosić, bo gdzieś skoczysz na dół i potem nie będzie można wyjść. Tutaj już widać, że są jakieś przedmioty też porozrzucane. Tam przedmiot, tu przedmiot, a my szukamy tabliczki z zapiskami. Na mapie to nam pokazuje, że jest gdzieś tu w okolicy. Teraz znajdź to, człowieku. Szukamy żółtego znacznika. Dużo jest białych, a my szukamy żółtego. Ale o tyle jest problem, żeby gdzieś niewłaściwie nie skoczyć. Oczywiście te przedmioty są potrzebne, no bo myślący mech. Tego mówię, tego myślącego mchu jest dużo. Na spokojnie można go zbierać. A tutaj chodziło mi o to, żeby gdzieś nie skoczyć. No i pięć, mam pięć tylko włóczni, więc to był zły rzut, trzeba trochę wyżej wycelować. Teraz się udało. Jak masz mało włóczni, to, to jest ciężko. No i dalej, o, i tam widać go w końcu. Tam jest nasz przedmiot. I teraz tylko strategia, gdzie skoczyć, jak skoczyć. Tam już krab się na nas czai, tu jeszcze jest przedmiot też do zdobycia. Więc trochę trzeba, o, ale mamy dziewięć włóczni. W razie czego zdobyto. Czyli celowo też tutaj, myślę, położono to. A my mamy dojść tam w lewo.
No stąd już powinno być prosto. Odnajdź tabliczkę z zapiskami. Światełko w mroku. Tabliczka z zapiskami znaleziona. Powróć do spoczynku tułacza. Yy, więc kolejny, kolejna wyprawa poboczna yy, załatwiona. No ale jest jeszcze taka chęć, żeby znaleźć inne przedmioty. Tam mamy jeszcze, możemy porzucać. Tylko że trzeba uważać, jak się rzuca, bo czasami y, mogą ci się skończyć te włócznie i już nie ma czym rzucać, a wtedy, bo mam jedną, nie? Rzuciłem, przeniosłem ją, dobra, spoko, ale tu już się nie zorientowałem, że już nie mam włóczni. Chciałem rzucić tam na dół i uderzyłem mieczem, a tym samym spadłem na dół. Patrzcie, jak stoję. Taki jestem kozak. Napięcie. Napięcie się trzymam, stoję. No ale dobra. A tu błąd, bo sam się dobra, jeszcze raz rzucę włócznią. Nie zauważyłem, że mam broń w ręce. To jest dziwne, nie? Ale nie zauważyłem. A na dole dwa kraby. Cyk, pyk, nie żyjesz. I liczę na to, że tu dziewczyna mi pomoże. Dziewczyna, która walczy z dwoma krabami. Ja dwa ciosy i padłem. A ja liczę na to, podejdź, podejdź, uzdrów mnie. Tutaj fart, że nie dostała ciosu i że mnie odnowiła, znaczy podniosła. Bo ja teraz mogę już zawalczyć na spokojnie z nimi. No ale takie niby nic, nie? No już wszystko było zrobione, zadanie wykonane i w ogóle. A tutaj taki błąd, że zamiast rzucić włócznią, uderzyłem toporem, a przez to przesunąłem się do przodu i spadłem na dół. No ale co? To jest gra, tak to wygląda. Trzeba się z tym liczyć. Nie ma co oszczędzać, trzeba wykorzystywać butelki, żeby nie zginąć, bo już następnym razem dziewczyna może mi nie pomóc. Miałem farta, trzeba powiedzieć, że miałem tutaj farta, nic by się wielkiego nie stało, gdybym zginął, bo tej, tej skorii nie miałem dużo, także nic by się nie stało, jakbym stracił. Tam na dole jeszcze jest przedmiot, można tutaj jeszcze pozwiedzać.
A tym przedmiotem jest myślący mech. Tak jak mówię, potem, już teraz ten myślący mech nie robi takiego wrażenia, bo żeby ulepszyć broń potrzebuję trzech, czterech, a teraz to już w ogóle nawet nie mech potrzebuję, tylko, e, tylko jakąś inną, jakiś inny przedmiot, więc ten mech nawet mi jest teraz niepotrzebny, bo e, pff, no nie wiem, być może, że jest potrzebny do jakichś buteleczek. A tu jestem po drugiej stronie tej skały, którą kiedyś tam zwiedzałem i zastanawiałem się, jak tu przejść. No i teraz już będzie blisko, że właściwie nie trzeba używać też przedmiotu tego e, skrawek tchórza, tak to było. E, tylko normalnie można wykorzystać szybką podróż i wrócić do spoczynku tułacza. No a tu trzeba oddać quest, czyli porozmawiać.
The halls of Cliffa were built in the name of wisdom. Thank you. Let's see what Cisna can teach us.
No i te questy dają, patrzcie, trzy siedemset pięćdziesiąt, wytrzymałość plus dwanaście, rzemiosło iskierka, odblokowano tych rzemiosł, rzemiosł. Trochę już mam odblokowanych. E, tak idę po prostu z tym, które tam kiedyś przydzieliłem sobie. Zawsze można jakieś tam aktywne wycofać, ale tu mamy ukrycie, atakując wroga za pleców masz większą szansę na trafienie krytyczne, rozmach, furia i tu jakiś dziwny Axung Hominis. Otrzymujesz szansę na pozyskanie Axung Hominis z zabitych ludzi. Prawdopodobnie ten Axung Hominis to jest jakiś cenny przedmiot, dlatego jest taka, taki talizman w ogóle, żeby to zdobywać. I uratowanie, znaczy iskierka.
Ja wybieram na ten moment Axion Hominis, a tutaj e, wycofuję to osamotnienie. Zyskujesz możliwość samodzielnego otwierania wrót wymagających współpracy, bo z tego myślę nie korzystam. Zawsze ten towarzysz gdzieś tam jest, bo dbam o niego. A wezmę sobie ten Axion Hominis. Mógłbym tutaj się zastanawiać jeszcze nad zmianą innych talizmanów, ale to być może w momencie, kiedy będę musiał walczyć z jakimś bossem i będzie trudno. Tutaj pomyślałem, że wezmę te włócznie z kości po prostu na maksa, żeby nigdy nie martwić się o to, że mi jakiś, że mi zabraknie i nie będę mógł się gdzieś teleportować. Więc po prostu tyle, ile mogę, a mogę, bo kosztuje dziewięć sztuk, dwieście, więc mogę sobie trochę kupić nawet na zapas. Już dziewięćdziesiąt dziewięć mam tutaj jeszcze, mogę wrzucić trochę, więc już bez przesady. Nie potrzeba aż tyle. trzy tysiące skory jeszcze zostanie na drobne wydatki. No właśnie, dziewięćdziesiąt dziewięć mamy. No i teraz jakie mamy zadania? Tu brak. Tak po kolei właśnie staram się iść. Silaren pierwsza, więc e, te już są dalej. Joker też jest dalej, a naj, najbliżej jest e, Silaren, więc staram się iść po kolei, żeby nic tu nie pomijać, nic nie przeoczyć. Szepty, transport, rzucanie włócznią. Lecimy.
Tym razem poszło już sprawnie. Przenoszę się tutaj. Przedmiot, czyżby myślący mech? Myślący mech. Ach. No nie, no nie narzekam. Dawno nie było jakiejś zbroi z drugiej strony. Broni pod dostatkiem. I tak rozwijam w sumie tylko jedną broń. Można by jeszcze rozwijać na przykład strój, powiększać pancerz. Albo nie wiem, że można, albo nie można. No tutaj zwiedzam, bo teraz mamy odnajdź szpon Ryjaka. To jest o tyle trudne zadanie, że to są tu goście i to będzie w drugim odcinku, w kolejnym odcinku. E, są goście, którzy rzucają taką włócznią, która wybucha i to dość dużo zdrowia zabiera. No i jest dość ciasno, gęsto i no nie jest prosto. Nie jest prosto, ale dobrze, że nie jest tak prosto. W każdym bądź razie tu mamy wzniesienie proroka, a tu mamy szybką podróż. Więc super, nie będzie trzeba już rzucać tymi włóczniami. Kamień ceremonialny uruchomiony. Patrzcie, całe te e, sale klify e, są już za nami. I teraz będę na pewno już używał tylko szybkiej podróży. Jeszcze tylko orientacja w terenie. O właśnie, tam są ci goście z tymi włóczniami, yy, które po wbiciu w ziemię wybuchają i trzeba uważać. A ze mną teraz Silaren, bo to Silaren chciała, aby zdobyć szpon Ryjaka, więc ona będzie mi pomagać. Mocarny przeciwnik, nie ma co. Dużo przedmiotów dookoła do zdobycia, także tu jest też taka pajęczyna i tu można też... O, i to jest to Aksung. To dodaje chyba zdrowia, na pewno dodaje zdrowia, mieszanina tłuszczu i popiołu. E, więc prawdopodobnie to jest lepsze niż te wszystkie inne przedmioty nasze do uzdrawiania, oprócz tykwy oczywiście. Więc niech sobie to wypada z przeciwników, będę sobie to zbierał, żeby w razie czego mieć na jakiegoś bossa, gdyby tam zabrakło mi tej tykwy. No a w tym momencie na razie kończę, a w przyszłym będziemy odcinku szukali tego szponu Ryjaka.